A to się zdaje potem w Sokolni, tak?
104 lata temu Polska symbolicznie odzyskała niepodległość. Józef Piłsudski przejął władzę, a my tutaj na terenie powiatu kościerskiego, tu w samej Kościerzynie, od 14 lat organizujemy Rajd Niepodległości. Po oficjalnych uroczystościach pod pomnikiem w kościele organizujemy tutaj, jest start w Parku Jordanowskim. Startujący otrzymują kartę, tak jak właściwie można powiedzieć, jak co roku. Ale nowum jest w tym roku taka rzecz, że mamy punkt ułański, czyli z kolana, ze stadniny w kolanie przyjechał ułan, ułani poprzebierani oryginalne stroje, jest koń, można sobie przy nim zrobić zdjęcie, dowiedzieć się parę rzeczy odnośnie koni. Mamy też tutaj taką rzecz, tak zwaną fotoramkę, każdy sobie może symbolicznie zrobić zdjęcie z ojcami założycieli naszego państwa. I na rynku mamy taką ciekawostkę, oprócz morsów i muzeum czy biblioteki publicznej, mamy jeszcze taką rzecz, gdzie jest takie magiczne krzesło. Każdy z nas może poczuć się jak dziecko. Krzesło jest gigantyczne, ma ponad 2,5 metra wysokości. Każdy z uczestników może przebrać się w taki specjalny strój malucha i wykonać sobie zdjęcie. Wygląda to fantastycznie, bo każdy może wrócić do dzieciństwa. I po zaliczeniu tych wszystkich punktów, policji, MOPS-u, nadleśnictwa i wielu jeszcze innych, wracamy, idziemy do sali Sokolnia, a tam będzie wspólne śpiewanie tych narodowych piosenek, wspomnienie legionów. Orkiestra Dęta tutaj z Kościerzyny będzie nam tutaj przygrywać. Będzie też występował zespół taneczny, folklorystyczny z Wąglikowic Mali Kaszebę. Mamy też zespół, który też będzie też dla odmiany w innej tonacji też przygrywał te patriotyczne piosenki oraz będzie pokaz wyszkolenia psa policyjnego. A na samo zakończenie około godziny 19, kiedy przed wręczeniem nagród będzie jeszcze wspólne zdjęcie na hali Sokolnia i potem nastąpi rozdanie nagród. I mam nadzieję, że wszyscy się będziemy dobrze bawić.
Tu do środka zapraszam.
Standard.
To, moi drodzy, w tym roku obchodzimy rok Józefa Wybickiego. No i pierwsze pytanie rozgrzewkowe. Gdzie się urodził Józef Wybicki? W Będominie. Dobrze. Coś się stało tego 11 listopada 1918 roku.
Polska odzyskała swój kraj.
No dobrze, tak. Na pamiątkę tego tak, obchodzimy. Ale coś się wydarzyło wtedy.
Nigdy do zguby nie przyjdą Kaszuby.